Dzień dobry kochani, witam Was po dłuższej przerwie. Z racji tego, że zbliżają się święta, postanowiłam wrócić do Was z bardzo fajnym filmikiem, z bardzo fajnymi ozdobami na choinkę. Tym razem będą to, jak widać, bardzo ładne choineczki. Wypchane są w środku watą dwustronnie, więc będzie nam potrzebne jakby dwa kawałki jednej strony, drugiej. Później to ładnie sobie zszyjemy razem, możemy przyozdobić, tak jak ja tutaj w tym przypadku sobie przyozdobiłam kokardkami. Co nam będzie potrzebne? Będzie nam potrzebne na pewno włóczki. Z racji tego, że ja już mam dosyć sporo tych czerwonych, postanowiłam zmienić trochę kolorystykę i będzie biało-niebieskie. W moim przypadku będzie to szydełko 2,5 mm, wystarczające, ponieważ dosyć cienkie są włóczki, które będę używać. Nożyczki standardowo, wata do wypchania. No dobrze, także zaczynamy. Zaczniemy, no generalnie tak, ja już mam jedną stronę zrobioną, później i teraz właśnie pokażę Wam, jak się robi, bo każdą robi się tak samo, później będziemy łączyć. No więc tylko sobie tutaj przygotuję i zaraz do Was wracam. No dobrze, tak, więc zaczynamy od magicznego kółeczka. O. Nawijamy. Hop. Robimy oczko jedno najpierw, żeby nam ładnie ściślić ten Magic Ring. I teraz tak, najważniejsze w magicznym kółeczku jest to, żeby tutaj ta niteczka, która jest tutaj z tyłu, nam nie przedostała się do przodu, bo w tym momencie będzie po prostu nam się wszystko rozchodzić. Możemy sobie odrobinkę ścisnąć, bo nie będzie nam aż tak potrzebne duże kółko. Na początku robimy 3 oczka, będzie to nasz pierwszy słupek i oprócz tego robimy 8 słupków zwykłych. Raz, dwa, trzy, cztery, 5, 6, 7 i 8. Dobrze. To jest nasz pierwszy rząd. Możemy sobie teraz ładnie ściągnąć do samego koniuszka. Później będziemy tą nitkę chować. Ładnie sobie możecie porozszerzać, poukładać te słupki, żeby to wszystko było ładne, równe. I teraz tak, rząd drugi robimy tak. 3 oczka, będzie to znowu nasz jakby pierwszy słupek. Odwracamy naszą robótkę. W to samo oczko robimy słupek zwykły. Hop. I teraz tak, w 3 kolejne robimy po jednym słupku. Raz, dwa i trzy. Dobrze, mamy środek. Tutaj wbijamy, robimy po prostu 5 słupków w jedno oczko. To będzie nasz środek naszego drzewka. Raz, dwa, trzy, cztery i 5. Dobrze. W ostatnie tutaj robimy tak. Najpierw robimy po jednym słupku w kolejnych trzech oczkach, tak jak zaczynałyśmy właśnie na początku. Na końcu będą dwa słupki. Raz, dwa i trzy. I teraz tak, w przestrzeń, gdzie mamy po prostu zwyczajne pierwsze trzy oczka, robimy dwa słupki. Pamiętajcie, żeby wbić się ładnie tutaj pomiędzy dwie nitki, żeby nam się nic nie rozjeżdżało. I dwa słupki. Raz i dwa. Ups, uciekła mi nitka. Od nowa. No i znowu, no co to ma być?
Hop. No, tym razem wyszło do 3 razy sztuka. No i tak, moi drodzy, mamy, to tak wygląda. Czyli tak, jakby 2 słupki, 3 słupki, 5 słupków, 3 słupki i 2 słupki na końcu. I będziemy teraz po prostu rozszerzać jakby naszą pracę. Pokażę może tył. Zrobiliśmy właśnie tutaj to. I teraz po prostu będziemy powiększać, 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 powiększać. Dobrze, to teraz robimy kolejny rząd. Niczym on się też nie będzie różnił. Po prostu wyjdzie nam więcej słupków. Raz, dwa, trzy. Odwracamy w to samo oczko słupek zwykły. Tutaj kolejne słupki zwykłe na środku, czyli w te słupki, gdzie jest ich 5, w trzeci robimy znowu 5 słupków. Czyli tak, mamy pierwsze dwa. Raz, dwa. Tutaj wyjdzie nam 6. 3, 4, 5 i 6. Tak, i teraz tak, mamy środkowy tutaj, jak widać w 5 słupkach środkowy. Robimy 5 słupków w jedno oczko. Raz, dwa, trzy, cztery i 5. Ok, i teraz znowu zjeżdżamy w dół, robimy 6 w kolejne, 6 po jednym słupku, w 6 kolejnych oczkach po jednym słupku. Raz, dwa, trzy, cztery, 5 i 6.
I teraz robimy w ostatnią tutaj przestrzeń jakby z trzech oczek. Robimy dwa słupki zwykłe. Raz i dwa. Mamy kolejny rząd. Następne dwa rzędy. Wszystko zależy od tego, jaką wielką chcecie mieć tą choinkę. Ja zrobię standardowo, nie wiem, ona ma około 10 cm, więcej nie. Większa też mi nie jest potrzebna, to od Was już zależy, jaka wielka ona będzie. Także mi zostało tutaj zrobić jeszcze 9, 12 i 15 będzie słupków, czyli jakby trzy rzędy. Ja będę oczywiście Wam pokazywała, jak to zaczynać. Jak widzicie, to wcale nie jest taka trudna sprawa. Raz, dwa, trzy. Odwracamy w to samo oczko słupek. I teraz było 6, to teraz będzie 9, bo w każdym kolejnym rzędzie będzie nam dochodzić po prostu 3 słupki. 9, czyli raz, dwa, trzy, cztery, 5, 6, 7, 8 i 9. I jesteśmy na środku naszych 5 słupków, czyli w trzecim, i robimy w nim 5 słupków zwykłych. Raz, dwa, trzy, 3, 4 i 5. Teraz robimy znowu 9 słupków. Nie będę Was tutaj zanudzać, żeby ten film nie był jakiś strasznie długi, więc robimy sobie 9 słupków zwykłych i na końcu w trzecim, na końcu w miejsce, gdzie były 3 oczka, robimy dwa słupki. Zaraz się widzimy z powrotem.
No, więc zrobiliśmy kolejny rząd. Robimy kolejny, niczym się też nie będzie on różnić, tylko zamiast 9 słupków pomiędzy tymi dwoma będzie, dwoma i pięcioma będzie 12. 3 oczka do góry, odwracamy w to samo oczko, robimy słupek. Teraz tak, 12 będzie słupków. I wrócę do Was. Dobrze, zrobiłam 12. Teraz mamy środeczek, jak tutaj pięknie, idealnie widać, środeczek, tutaj słupek, w którym robimy 5 słupków. Raz, dwa, trzy, cztery i 5. Kolejno tutaj będzie 12 słupków i 2 na samym końcu. Widzimy się za chwilę. Dobrze zrobione. Teraz robimy to samo, z tym, że będzie 15 słupków pomiędzy tymi dwoma i pięcioma. 3 oczka do góry, w to samo oczko robimy ładny słupek zwykły i tutaj będzie 15 słupków zwykłych. I się widzimy za chwilkę. Ok, mamy 15 słupków. Mam nadzieję, że Wam nie wyszło ani mniej, ani więcej. Robimy tutaj teraz w środeczek 5 słupków zwykłych. Raz, dwa. Mam nadzieję, że wszystko ładnie widać. 3, 4 i 5. Hop. I teraz kolejne 15 i 2 na końcu, czyli 17 razem. Dobrze, moi kochani, mamy tutaj już tą naszą pierwszą część zrobioną. Teraz będą tutaj te dwie mniejsze. Teraz tak, możemy sobie ze spokojem ładnie schować tą niteczkę, ponieważ nam nie będzie do niczego już potrzebna. Chowamy ją standardowo pomiędzy tutaj Nie będę jej chować jakoś strasznie się nad tym rozczulać, bo będzie i tak zaszywane. To po prostu nie jest potrzebne. Ważne, żeby nam się to wszystko nie rozlazło i tyle. Jeszcze może tutaj o jedną zahaczę i hop. Wiadomo, do tego jest bardzo przydatna igła specjalna do włóczki, trochę grubsza, ale z racji tego, że to jest dosyć małej wielkości, bo tylko 2,5 mm, to po prostu jest bardzo ciężko ją, żeby przeszła przez tą szerokość. Cyk, obcinamy, wyrzucamy i teraz tak. Bierzemy się za... O kurczę, zaplątało mi się dobrze. Bierzemy się za kolejny rząd, moi drodzy. Teraz wytłumaczę, jeżeli chodzi o drugi rząd, co będziemy robić. Będziemy go, jak widać tutaj, zmniejszać, czyli tutaj po prostu będą oczka ścisłe i wtedy zaczniemy tutaj pracować nad tymi dwa rzędami. Żebyście się nie pomylili, moi drodzy, proponuję sobie zaznaczyć i odliczyć od końca. Oczywiście tutaj się nic nie zmienia, będzie nadal 5 słupków w jednym oczku, czyli tak, na środku będzie, tutaj będzie to rozszerzane, tak? I od tego liczymy sobie raz, 2, 3, 4, 5, 6 słupków będzie w naszym kolejnym rzędzie i w tym oto tutaj oczku będą 2. Więc sobie, kochani, zaznaczcie, żebyście nie przejechali tego, bo bez sensu po prostu to zrobić. Aha, no tak, oczywiście nie tą stronę <laughs> policzyłam, co trzeba, no ale to nic. 2, 4, 6, 7, cyk i tu. Dobrze, tutaj będziemy tak, teraz robić znowu to samo, czyli hop, 3 oczka, a nie, przepraszam bardzo, tak, oczka ścisłe, żeby je zrobić fajnie nam, żeby to tak się jakoś od razu nie zaczynać, tutaj nie babrać się z tą włóczką, która jest nie po tej stronie, co trzeba. Robimy sobie najzwyczajniej w świecie jedno oczko do góry, odwracamy naszą pracę. W to samo oczko robimy oczko ścisłe, hop, i tu, kurczę, no i znaczek mi wyleciał, no ale to nic, jakoś to sobie policzymy. I tutaj robimy sobie oczka ścisłe, aż do momentu, gdzie nam powinniśmy znaleźć się w miejscu markera naszego znacznika. No ale jak go nie ma, no to trzeba liczyć. Mi wychodzi chyba tak, znaczy mi generalnie chyba w 13 chyba ich powinno być, ale sobie jeszcze przeliczymy, czyli mamy już 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12 i 13. Zaraz sobie sprawdzimy, czy rzeczywiście dobrze zapamiętałam. Czyli tak, tutaj by były nasze dwa słupki razem jakby, czyli trzy oczka do góry i w to samo oczko robimy słupek. I czy teraz wyjdzie nam 6? O, to jest pytanie. Już liczymy. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć. Tak, idealnie, czyli po prostu 13 oczek sobie zróbcie ścisłych i będzie gitara. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć i 6. Hop. I teraz 5 w to samo oczko. Raz, dwa, trzy, cztery i 5. Ok, i teraz 6 oczek, 6 słupków zwykłych w kolejne 6 oczek. Raz, dwa, trzy, uciekło mi tutaj, 3, 4, 5 i 6. Tak, i teraz w siódme dwa oczka razem, znaczy dwa oczka w tym samym oczku, znaczy dwa słupki w tym samym oczku. No. Ok, rząd mamy z głowy. Robimy następny, niczym on się nie będzie różnił, będzie to samo. Raz, dwa, trzy. Oczka do góry, odwracamy sobie naszą robotkę i w to samo oczko słupek zwykły. I tutaj robimy Do środeczka słupki zwykłe. Nie pamiętam, 9 chyba, nie 6, tak, 9 ich powinno wyjść chyba. Dobrze, to się widzimy za chwileczkę. Ok, mamy nasze 9. I teraz w środeczek robimy 5 słupków zwykłych. Raz, dwa, trzy, cztery i 5. Kolejne 9 słupków, kolejne 9 oczek i na końcu w ostatnim słupku z 3 oczek robimy, tak jak w poprzednich rzędach, dwa słupki. Dobrze, kochani, mamy tutaj już drugą część naszej choineczki. Zostają nam ostatnie dwa rzędy. I teraz tak, musimy oczywiście tutaj zrobić znowu 10 będzie oczek ścisłych. <laughs> I tutaj będziemy robić ostatnią część. Dobrze, to się zabieramy do roboty. I tak, oczko do góry jedno, odwracamy naszą pracę i 10 oczek ścisłych. Raz, dwa, trzy, cztery, 5, 6, 7, 8, a nie 9 chyba tutaj wyjdzie, przepraszam Was, zmylam. 9 zaraz sobie tutaj podliczymy. Tutaj powinny być dwa słupki razem i powinno nam wyjść oprócz tego 4 słupki zwykłe. Raz, dwa, trzy, tak, dobrze. Czyli tutaj, kochani, robimy 9 oczek ścisłych. Raz, dwa, trzy i 4. I jesteśmy na środeczku. I robimy 5 słupków zwykłych w jedno oczko. Raz, dwa, trzy, 4 i 5. Kolejno 4 słupki w 4 oczka. Raz, dwa, oj, 2, 3, kurczę, 3 i 4. I w piątym dwa słupki razem, dwa słupki w jedno oczko. Raz i dwa. I zostaje nam, kochani, ostatni rząd. I robimy go tak samo jak poprzednie. Raz, dwa, trzy oczka. Odwracamy naszą robótkę w to samo oczko. 2, 1 słupek i hop w kolejny. Raz. Tutaj nam wyjdzie 7. Raz, dwa, trzy, 4, 5, 6 i 7. Oj, i nitka mi uciekła. 7. I teraz 5 oczek, 5 słupków w jedno oczko. Raz, dwa, 3, 4 i 5 i 7 tutaj słupków i na końcu 2, czyli razem 9. Raz, 2, 3, 4, 5, 6, 7 I ostatnie dwa. Ja tutaj warto sobie ładnie poukładać, żeby to tak nie było strasznie widoczne. Oczywiście jak zwykle zrobiłam, za bardzo ściągnęłam przy oczkach i ciężko to wchodzi. Ok, jestem w trzecim oczku i robimy dwa słupki. Raz i dwa. I kochani, to jest koniec naszej drugiej strony choineczki. Wygląda to tak. Teraz będziemy je ładnie razem ze sobą zszywać, ale to już na następnym filmiku, żeby Was za bardzo tutaj nie zanudzać. Do usłyszenia.